Pachut na World Travel Show. Darek, jesteś członkiem grupy Slide Challenge. To jest pomysł w ogóle na coś, czego jeszcze nikt nie robił w ogóle na świecie. Opowiedz troszkę o tym pomyśle.
Tak, jest to projekt, na którego celu mamy zdobycie 10 najwyższych wodospadów świata, zdobycie oraz zjazdu na linach z nich, co jest trudne nie tyle technicznie, co tak naprawdę największą trudnością sprawi nam dostanie się na te wodospady, bo są to umiejscowienie tych wodospadów jest tak naprawdę na całym świecie, zaczynając od dżungli amazońskiej, a kończąc na Kolumbii Brytyjskiej, tam gdzie jest śnieg i lód. Także czeka nas przeprawa od śniegu tak naprawdę do, powiedzmy to, Amazonii, tak?
No ale tak naprawdę niektóre wodospady w ogóle nie są dostępne. Trzeba będzie to zaplanować w jakiś sposób z maszynami latającymi.
Tak, są jeden wodospad na Hawajach, drugi w Peru, Las Tres Hermanas. Są to wodospady, które nie możemy zobaczyć, człowiek nie może zobaczyć nie lecąc samolotem, tak? Jest niedostępny dla człowieka, dlatego będziemy musieli też się dostać śmigłowcem tam, zjechać ze śmigłowca. Potocznie nazywając to, zakotwić się w skale i próbować zjechać z tego, tak? Utrudnieniem kolejnym są też warunki, bo też mamy właśnie różne pory deszczowe, co też sprawia bardzo duże trudności.
No ale to jest taka wysokość, że chmury są pod wami.
Tak, na przykład dokładnie, Salto Angel, czyli najwyższy na naszym globie wodospad, jest to 979 metrów.
Nie wiadomo, gdzie lecicie.
No i tak naprawdę na pułapie 500 metrów mamy chmury, tak? Jeżeli, no podobno są miękkie, więc w razie czego nie przewidujemy, będziemy mieć miękkie lądowanie, żartuję oczywiście, ale tak, dokładnie, dokładnie głównym też atutem jest nasza psychika, tak?
Czyli trzeba tutaj sobie poukładać pewne rzeczy.
Wiele sportów uprawiamy, jesteśmy pasjonatami również gór, kajaków górskich, mamy z nimi do czynienia na co dzień, więc to nam na pewno ułatwi.
Czego potrzebujecie?
Czego potrzebujemy? Wsparcia i oczywiście trochę szczęścia, tak?
To może do kamery od razu powiedz.
Tak, dziękujemy wszystkim fanom za lajkowanie naszego fanpage'a, zapraszamy Slide Challenge, również z Instagramu i będzie nam bardzo miło, jeżeli
Wesprzecie Państwo tą inicjatywę.
otrzymamy dokładnie wsparcie z Państwa strony, także zapraszam na nasz fanpage i śledzenie naszych poczynań.
Trzymam za Was kciuki i rozumiem, że jak Wam się uda, to zaprosicie nas, żeby porozmawiać o tym, czego dokonaliście.
Dziękujemy bardzo. Tak, oczywiście zapraszamy i również zaprosimy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.